Cześć, z tej strony Damian, Master Marusiak. Witam Was bardzo serdecznie w drugiej części recenzji Lenovo Y siedemset. Jeżeli ktoś nie miał okazji obejrzeć poprzedniego materiału, to zapraszam Was do odnośnika, który znajduje się nade mną. W pierwszej części omówiłem jakość wykonania, złącza, możliwość ewentualnego upgrade'u oraz osprzęt. Dzisiejszy materiał zostanie poświęcony specyfikacji technicznej laptopa, wydajności ogólnej, wydajności w grach oraz na kulturze pracy. Omówienie specyfikacji rozpocznę od procesora. Testowany laptop wyposażony został w procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset H Q. Jest to procesor należący do najnowszej generacji Intel Skylake. Jego taktowanie bazowe wynosi dwa i sześć dziesiątych gigaherca z możliwością automatycznego podbicia do trzech i pół gigaherca w trybie turbo. Co istotne, maksymalne taktowanie, o którym wspomniałem wcześniej, jest możliwe do uzyskania tylko w momencie, kiedy obciążony jest jeden rdzeń. W momencie, kiedy obciążone są wszystkie rdzenie, maksymalne taktowanie wynosi trzy przecinek jeden gigaherca. Wraz z procesorem zintegrowany jest układ graficzny Intel H D Graphics pięćset trzydzieści. Jest to najnowszy przedstawiciel zintegrowanych kart graficznych, który charakteryzuje się taktowaniem bazowym na poziomie trzystu pięćdziesięciu megaherców z możliwością automatycznego podbicia do tysiąca stu pięćdziesięciu megaherców w trybie turbo. Układ Intel H D Graphics pięćset trzydzieści jest wydajniejszy zarówno od modelu zastosowanego w Haswellu, jak i od modelu zastosowanego w Broadwellu. Oprócz zintegrowanego układu graficznego, laptop Lenovo Y siedemset posiada również dedykowany układ Nvidia GeForce G T X dziewięćset sześćdziesiąt M, należący do średniej klasy wydajnościowej. Jest to karta charakteryzująca się pamięcią wynoszącą cztery giga V RAM, magistralą wynoszącą sto dwadzieścia osiem bit oraz taktowaniem bazowym na poziomie tysiąca dziewięćdziesięciu siedmiu megaherców z możliwością automatycznego podbicia do tysiąca stu siedemdziesięciu sześciu megaherców w trybie turbo. Karta G T X dziewięćset sześćdziesiąt M pozwala na w miarę komfortową grę w wysokich ustawieniach bądź w średnich w rozdzielczości Full H D, w zależności od tego, jak bardzo wymagający jest dany tytuł. Laptop Lenovo Y siedemset posiada osiem giga pamięci RAM D D R cztery o częstotliwości dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce. Według producenta i według specyfikacji laptop maksymalnie obsługuje szesnaście giga RAM, aczkolwiek w praktyce laptop obsługuje maksymalnie trzydzieści dwa giga pamięci RAM. Ostatnim elementem specyfikacji, który chciałbym omówić, jest dysk twardy. W laptopie Lenovo Y siedemset fabrycznie zamontowany jest dysk talerzowy firmy Western Digital o pojemności jeden terabajt oraz prędkości obrotowej pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę. Dodatkowo mamy możliwość dołożenia dysku S S D na złączu M dwa. I tutaj możemy umieścić dysk zarówno na interfejsie SATA trzy, jak również P C I E N V M E o pojemności sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć lub pięćset dwanaście gigabajtów. Specyfikację techniczną laptopa mamy już omówioną, możemy więc przejść do sprawdzenia wydajności ogólnej laptopa i omówieniu poszczególnych wyników benchmarków.
Wydajność ogólną laptopa Lenovo Y siedemset przetestowałem w następujących benchmarkach: Cinebench R jedenaście i pół, trzy D Mark jedenaście, trzy D Mark Firestrike oraz Passmark. Jeżeli chodzi o pierwszy benchmark, czyli Cinebench R jedenaście i pół, jest to program, który bada wydajność procesora. W przypadku procesora Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset H Q w teście jednowątkowym procesor uzyskał jeden przecinek pięćdziesiąt trzy punkta, natomiast w teście wielowątkowym procesor uzyskał siedem przecinek trzydzieści cztery punkta. Wyniki jednoznacznie wskazują, że mamy do czynienia wys-, z wysoko wydajnym procesorem. Następny benchmark, który wziąłem pod lupę, to trzy D Mark jedenaście. Jest to program, który bada wydajność zarówno karty graficznej, jak i procesora. W przypadku trzy D Mark jedenaście w laptopie Lenovo Y siedemset uzyskany wynik to pięć tysięcy trzysta trzynaście punktów. Wynik wskazuje na to, że mamy do czynienia z, z urządzeniem ze średniej klasy wydajnościowej. Wynik nie jest ani za, za niski, ani za wysoki. Kolejnym benchmarkiem jest trzy D Mark Firestrike. Różnica pomiędzy tym a poprzednim programem jest taka, że Firestrike jest jeszcze bardziej wymagający od trzy D Mark jedenaście. Program bada zarówno wydajność karty graficznej, jak i procesora. W przypadku Lenovo Y siedemset uzyskany wynik to cztery tysiące sto czternaście punktów. Ostatnim testem, który wykonałem, był test w programie Passmark, który również bada wydajność zarówno karty graficznej, jak i procesora, plus dodatkowo wydajność pamięci RAM oraz dysku twardego. W przypadku ostatniego testu, czyli Passmark, laptop Lenovo Y siedemset uzyskał tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery punkta. Wszystkie uzyskane wyniki testów wyraźnie pokazują, że laptop Lenovo Y siedemset jest sprzętem ze średniej półki wydajnościowej. Oprócz wspomnianych wcześniej benchmarków zastosowałem również dwa programy do sprawdzenia wydajności dysku twardego. Są to Crystal Disk Mark oraz H D Tune Pro. W przypadku tego pierwszego sekwencjonowany odczyt wynosi około dziewięćdziesiąt osiem megabajtów na sekundę, natomiast sekwencjonowany zapis około dziewięćdziesiąt pięć megabajtów na sekundę. W przypadku tego drugiego programu, czyli H D Tune Pro, uśredniony wynik sekwencjonowanego odczytu wyniósł blisko osiemdziesiąt megabajtów na sekundę. Uzyskane wyniki wyraźnie pokazują, że mamy do czynienia ze standardowym dyskiem talerzowym o prędkości pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę. Benchmarki benchmarkami, ale wielu z Was z pewnością oczekuje już wyników pomiarów w grach. Zapraszam więc Was do jedynego w swoim rodzaju gamingowego rollercoastera, począwszy od strzelanek, po gry R P G, gry akcji, aż do strategii.
Jak mogliście zaobserwować na gameplayach, laptop Lenovo Y siedemset radzi sobie w miarę dobrze z nowymi tytułami. Nieliczne wyjątki takie jak Wiedźmin trzy Dziki Gon, Far Cry Primal czy The Division wymagają obniżenia jakości detali do poziomu średnich. Natomiast Rise of the Tomb Raider jest na tyle wymagającą grą, że tutaj konieczne jest obniżenie detali do poziomu niskich. Mam nadzieję, że najnowsza łatka, która udostępnia Direct dwanaście, sprawi, że wydajność na laptopie Lenovo Y siedemset z kartą G T X dziewięćset sześćdziesiąt M ulegnie poprawie. Sprawdziliśmy już wydajność w grach, pora więc przejść do ostatniego elementu tej recenzji, czyli do kultury pracy. Jest to element, w którym zaszły najistotniejsze zmiany w porównaniu do poprzednika, czyli do Lenovo Y pięćdziesiąt. W skład kultury pracy wejdzie temperatura, głośność, czas pracy na baterii oraz pobór mocy. Zacznę standardowo od temperatur. Jeżeli chodzi o standardowe użytkowanie, to laptop Lenovo Y siedemset w przypadku pulpitu roboczego nagrzewa się maksymalnie do trzydziestu stopni, natomiast spód maksymalnie nagrzewa się do trzydziestu pięciu stopni. Najcie-, pokażę Wam teraz najcieplejsze miejsca zarówno w, na, w pulpicie roboczym, jak i na spodzie. W przypadku pulpitu roboczego miejsce, które się najszybciej nagrzewa, to jest górna część klawiatury, ponieważ tutaj znajduje się wylot układu chłodzenia. Analogicznie sytuacja wygląda w przypadku spodu. Miejsce, które najszybciej się nagrzewa, to jest górna część, ponieważ tutaj znajduje się wylot układu chłodzenia. Wówczas temperatury procesora oraz karty graficznej nie przekraczają trzydziestu czterech stopni. Podczas maksymalnego obciążenia temperatury procesora sięgają siedemdziesięciu dziewięciu stopni, temperatury karty graficznej G T X dziewięćset sześćdziesiąt M natomiast sięgają maksymalnie sześćdziesięciu sześciu stopni. Jeżeli chodzi o temperaturę pulpitu roboczego oraz spodu, to w przypadku pierwszego elementu maksymalna odnotowana wartość to jest czterdzieści siedem stopni, natomiast maksymalna wartość w przypadku spodu to jest pięćdziesiąt jeden stopni. Analogicznie jak w przypadku standardowego użytkowania, najcieplejsze miejsca to jest górna część klawiatury, gdzie znajduje się wylot układu chłodzenia. Drugim elementem kultury pracy, który chciałbym omówić, jest głośność. I tutaj w przypadku tego parametru badałem go podczas standardowego użytkowania, podczas grania oraz podczas maksymalnego obciążenia. W przypadku standardowego użytkowania głośność waha się w przedziale od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu czterech decybeli w zależności od aktywności wentylatorów. W przypadku grania głośność wzrasta do wartości od trzydziestu siedmiu do czterdziestu decybeli i również tutaj jest wartość uzależniona od aktywności wentylatorów. Jeżeli chodzi o maksymalne obciążenie, to głośność wynosi około czterdzieści pięć decybeli. Kolejnym elementem kultury pracy, który chciałbym omówić, jest pobór mocy. I tutaj badałem pobór zarówno podczas standardowego użytkowania, czyli podczas przeglądania internetu i podczas pracy w środowisku Microsoft Office oraz podczas grania.
W przypadku tradycyjnego korzystania z laptopa pobór mocy nie przekraczał zazwyczaj trzydziestu pięciu watów. Podczas grania natomiast pobór mocy maksymalnie oszacował w okolicach stu dwudziestu do stu dwudziestu dwóch watów. Ostatnim elementem kultury pracy, który chciałbym omówić, jest czas pracy na baterii. Laptop Lenovo Y siedemset wyposażony został w akumulator jonowo-litowy o pojemności cztery tysiące pięćdziesiąt miliamperogodzin, inaczej sześćdziesiąt watogodzin. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, jest on bardzo dobry, zdecydowanie lepszy od poprzednika, od Lenovo Y pięćdziesiąt. W przypadku standardowego użytkowania czas pracy na baterii wynosi sześć godzin i czterdzieści dziewięć minut. Podczas oglądania filmów na D V D czas pracy na baterii skraca się do pięciu godzin oraz czterdziestu sześciu minut. Natomiast w przypadku grania czas wynosi dwie godziny i trzydzieści minut. Jeżeli chodzi o porównania z Lenovo Y pięćdziesiąt, to w przypadku standardowego użytkowania oraz oglądania filmu na D V D różnica pomiędzy jednym a drugim akumulatorem wynosi około dwadzieścia procent. W przypadku grania różnica już jest o wiele wyższa i tutaj wynosi to około czterdzieści procent. Widać więc, że pomimo tego, że akumulator wcale nie ma większej pojemności niż w przypadku Lenovo Y pięćdziesiąt, to mamy zdecydowanie dłuższy czas pracy na baterii. Jest to z pewnością związane z bardziej energooszczędnymi po-, podzespołami. Podsumowując krótko kulturę pracy, należy wspomnieć o dwóch istotnych elementach. Po pierwsze o temperaturach oraz po drugie o czasie pracy na baterii. W przypadku temperatur mamy wyraźny progres w stosunku do poprzednika, czyli do Lenovo Y pięćdziesiąt. Podczas maksymalnego obciążenia Y siedemset nagrzewa się maksymalnie do pięćdziesięciu stopni na spodzie, natomiast temperatury procesora sięgają maksymalnie siedemdziesięciu dziewięciu stopni. W przypadku poprzednika, czyli Lenovo Y pięćdziesiąt, temperatury potrafiły dobijać do dziewięćdziesięciu lub nawet więcej stopni przy jednoczesnym objawianiu throttlingu. Co też istotne, laptop Lenovo Y siedemset nie objawia ani razu tego niekorzystnego procesu. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to tutaj również mamy progres w stosunku do poprzednika i w stosunku nawet do innych gamingowych notebooków. Lenovo Y siedemset oferuje jeden z najdłuższych czasów pracy na baterii podczas normalnego użytkowania, podczas korzystania z internetu oraz nawet podczas grania, gdzie czas wynosi dwie i pół godziny, gdzie dla porównania inne laptopy w tym przedziale sięgają maksymalnie godziny i czterdziestu pięciu, maksymalnie do, do dwóch godzin. Kończąc tą recenzję, należy wspomnieć, że laptop Lenovo Y siedemset jest notebookiem niełatwym w ocenie. Jeżeli chodzi o granie, to laptop oferuje wysoką wydajność, natomiast jest kilka mankamentów, które niestety no, nie pozwalają sobie zapomnieć i które wpływają na ogólną ocenę całości. Takimi minusami jest średniej jakości płytka dotykowa, kiepska jasność matrycy czy upierdliwy wręcz dostęp do podzespołów. Mocnymi atutami laptopa jest świetny system audio od J B L, możliwość dodania dysku S S D na złączu M dwa, wygodna klawiatura czy świetna kultura pracy. Ode mnie laptop otrzymuje mocną siódemkę oraz polecam go zdecydowanie osobom, które szukają gamingowego notebooka do czterech tysięcy złotych.
Z mojej strony to byłoby na dzisiaj tyle. Serdecznie zapraszam Was do komentowania filmu oraz zadawania mi pytań pod filmem, które następnie wykorzystam do nagrania pierwszego Q and A pod koniec miesiąca. Do następnego razu, cześć!